<śpiew�> Pożegnanie z pop, Zajrzymy do szefa. Ne, nah, he'd probably rather not be seen this way. Szybko ziomy! Robimy jak strusie. My wcale tak nie robimy. Strasznie dużo płacze, może spytajmy, o co chodzi. Problem w tym, że może nam powiedzieć przyjmijmy lepiej, że się załamał i tyle. Skruszymy! Sobie dzisiaj popłakać i ja poczytam bajkę. Gdy John dotarł wreszcie na pracownicze przyjęcie gwiazdkowe swojej żony, wszystko zapowiadało się spokojnie. A! Chcieliście bajkę? Taką mam. To przykra opowieść o młodym chłopcu na imię mu... Szek. Mama Szeka zabierała go zawsze na kisz do cudownej restauracji rodzinnej o nazwie Kisze za Ciszę. Co to jest, Kisz? Taki francuski kruchy placek ze słonym nadzieniem w sosie na bazie pieczonych jaj. Czyli, że taki trochę niby omlet? Dokładnie, ale nazwali go Kiszem, żeby więcej kosztował. Wracając do mojej historii. Kisze za ciszę było ulubionym miejscem szega, Ale teraz zła kiszowa korporacja chce wybudować jakieś Kiszatorium! Tam, gdzie stoi ta restauracja! I tym samym zniszczyć wszystkie wspomnienia z dzieciństwa Szeka. Jak mogą mu to robić? Mały Szek na to nie zasłużył. Czy Szek sobie poradzi? Czemu nikt o nim nie pomyślał? Dosyć! To ja! Cze to ja! <laughs> Przekręcaliśmy imię Szega przez trzy sezony? Co? E, nie! Nazwałem się szegiem, bo bałem się przed wami wszystkimi odsłonić. Strata Kiszego za cisza bardzo mnie boli. Ta, trochę chyba przesadził. Ale że nie! Przecież widać, że szef w środku cierpi. Jak ja, gdy pognąłem jeżo zwierza i dostałem zakaz wstępu do zoo. Ta wycieczka była. Zróbmy wszystko, co w naszej mocy, żeby uratować kiszę za ciszę! No! E, no dobra. Pewnie. Ratowanie restauracji nie brzmi ekscytująco, bo takie nie jest. Ale za to jest ważne. Ani trochę. Ale pomoże nam to przebrnąć przez kolejny nieznośnie nudny dzień. Dobrze gadasz, noa! Ratujmy kiszę za ciszę! Pomóżcie w walce ze złym kisatorium! Giórka ja, podpisał, żeby wesprzeć kiszę za ciszę. Ja też pomagam! I tak trzymaj... O! o! Znak stopu podziałał. Welcome to the first annual, probably one time only, Save hugs and Kisias telethon. Dzwoncie, nasi operatorzy już czekają. Jeśli państwo zadzwonią, przestanie tańczyć. Och, wielka korporacja chce je na dlatego prosimy. Pomóżcie! Pomóż Bezprzyjcie maluczki, chroncie lokalne biznesy i... Pomóżcie! To tylko, tylko placek, ale coś jeść trzeba wie. Pomóżcie, Kisze, zaciszę. Czas na kiszowe solo. Otwór, pomóżcie w wykonaniu maluszków na rzecz rodzinnej restauracji. Czy im się uda, czy nie? Zaraz zjem ten mikrofon. No, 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 no. no a chciałby zrobić coś jeszcze? Najszybszym sposobem na zdobycie poparcia będzie oczernienie kiszatorium. Dlatego kręcimy tak zwaną antyreklamę! Akcja! Owen, teraz ty. E? O! Niniejsza reklama jest prawdziwa i nie wymyśliły jej przedszkolaki! Wiecie, jaki jest onogram słowa kiszatorium? Tak jest! się szam. A dzieci mogą prosić mnie o wszystko, ale dostaną tylko kisze z kiszatorium. Ho, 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 ho! Kiszatorium promuje koncept, że kisze są okrągłe, ale wszyscy wiemy, że kisze są płaskie. Uwierzcie, oczom nie roztoczą! Jego ostatnie słowa brzmiały tak. Czy przypadkiem ten kisz z kiszatorium nie smakuje dziwnie? Nie powinienem nam nas słucha. Oni zawsze słuchają. W nogi! No dobra, szefie, to ostatnia scena reklamy. Szef spróbuje tylko kisz z kiszatorium, wypluje i powie, że jest twój. Jasna sprawa. Jeszcze tego nie jadłem, ale już nie znoszę. To rozumiem i akcja! Kiszatorium! Jest pas. Kudne. Um, nie musi szef jeść wszystkich. Na talerzu nie może nic zostać, żeby nikt tego przypadkiem nie zjadł. Kosz. Ma, mar. Pójdę je wyrzucić. Do e, tego kosza w moim biurze. Kiszatorium bije na głowę, kiszę za ciszę. Muszę zatrzymać kampanię reklamową Olena. Wiecie co? Życie jest nie fair. Maluczcy przegrywają. Także niezła próba, ale czas już się poddać. Poddać? Ale szefie, wygrywamy! Nasza petycja ma ponad tysiąc podpisów! Wow! Poważnie? Daj zobaczyć! Wow, O nie, chyba już po niej. Szefie! Spróbuję ją wyjąć telefonem! Antyreklama na niego! A to, peszek! Co poradzić? Teraz można się już tylko poddać. Niech to! Mam na podłodze coś do zjedzenia e, do wyrzucenia! O, biedny szef! Naprawdę ciężko to znosi! Hejka, szefie, jak tam nastrój! Szef zjada kisze z kiszatorium! One mu smakują! Już wiem o co tutaj chodzi! Kiszatorium bierze ludziom mózgi swoimi kiszami. Tylko dlatego szef mógłby zdradzić kiszę za ciszę. O nie! I to ja mu kazałem zjeść te kisze. Co ja zrobiłem? Tylko spokojnie. Szef będzie pomszczony. Nie musicie się starać! Dzie, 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 dzie. Dobra, znajdźmy kuchnię i zobaczmy, co kiszatorium wkłada do kiszów, żeby zniewolić ludzi. Aha! To sos do prania mózgu, który dodajecie, żeby kontrolować umysły, prawda? O, skądże znowu? To jest nasz specjalny składnik, śmiej mleko. My dojmy nasze krowy tylko w walentynki. Dzień, w którym miłość jest najsilniejsza. Dlatego czuję się ją w każdym kęsie kiszów naszego kiszatorium. O, to wcale nie jest nikczemne. Lepiej jedźmy na szczyt. Za mną! Jeśli faktycznie jest tu zło, znajdziemy je w biurze dyrektora naczelnego. A! Nawet wygląda nikt O Ojejku, sorki! Chciałem nagrać dzisiejszą pozytywną myśl moim latarkofonem. Każde nasionko to życzenie, które może się spełnić. To takie słodkie. No dobra, ale skąd ma pan te bliznę na twarzy? Raz uśmiechnąłem się za mocno, gdy zobaczyłem małego kotka. Stary, ten ziomie jest antytezą zła! Czy to plan rozesłania kiszowych pocisków? To jest nasz nowy program Kiszatorium bez granic. Roześlemy kiszę na cały świat, żeby nakarmić tych, którzy ich nie mają. Czyli w kiszatorium! No przecież moja firma nigdy, przenigdy nie zrobi nic złego. Ach, tak? W takim razie opowiem panu historię o małym chłopcu imieniem Szeg. Szeg i jego mama jedli kisze codziennie. Potem Szeg już nigdy nie był szczęśliwy. O nie! Poprzysiągłem, że jeśli kogoś skrzywdzę, opuszczę tę planetę. Jak widać, w końcu do tego doszło. 10 dziewięć, 8 Powinniście cztery, już iść! Trzy, zastanawiamy. Ciędze, zastanawiamy. Cóż, to dopiero było dziwne. Uratowaliśmy Kiszę za ciszę dla szefa! Jej! Hej, gdzie jest Cody? Do domu! Ja, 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 ja. Także cała sprawa z Kiszatorium została rozwiązana. Czyli już nigdy nie zjem Kisza z Kisza... Teorium? Nie, do tego. Wracając, zaszliśmy jeszcze po drodze do Kiszego Zacisza. Tak bardzo się cieszę. To są łzy szczęścia, prawda? Tak.